Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie. Moi drodzy, powiem Wam, jak profesjonalnie, słuchajcie, ja też się uczę cały czas, ale też widzę, jak to tam inni robią profesjonalnie. Powiem Wam, jak profesjonalnie wymienić, słuchajcie, uszczelkę pokrywy zaworów. Moi drodzy, przede wszystkim pamiętajcie o tym, że musicie mieć szary silikon. Takiego używają, moi drodzy, profesjonaliści. Ja mam no, czarny z Bernera, on nie jest tutaj niestety, słuchajcie, no nie stać mnie na takie rarytasy. Ja mam, moi drodzy, czarny, jak widzicie, więc no cóż, no nie jestem jeszcze profesjonalistą, ale myślę, że jak zakupię sobie szary silikon, on jest kilkadziesiąt razy droższy od czarnego, to będzie, słuchajcie, bardzo dobrze. Moi drodzy, musicie koniecznie tutaj przede wszystkim, słuchajcie, zanim wiemy, że to robił profesjonalista, ponieważ, moi drodzy, ja czyściłem tą pokrywę jakieś piętnaście minut. Dlaczego? Dlatego, że tutaj w koło, słuchajcie, było palcem tutaj rozmazane. Pamiętajcie, żeby na końcu rozmazać to wszystko palcem w koło tutaj pokrywy. Nie zapomnijcie, słuchajcie, też o jednej rzeczy, bo to jest bardzo ważne, żeby tutaj od środka też dać silikon, bo on z czasem, tylko musicie troszkę pojeździć, on z czasem, słuchajcie, on wpada wam do głowicy, no i tam generalnie, słuchajcie, jak dobrze spiłujecie auto, to po prostu może wam doszczelnić jeszcze, słuchajcie, panewki. Lepsza będzie, słuchajcie, kompresja, uszczelni się wam pompa i w ogóle na filtrze, słuchajcie, różne przepływy inne się zrobią, jak wam powpada kawałek, kawałki tego, słuchajcie, silikonu. Więc, moi drodzy, procedura jest taka. Generalnie kupujecie szary silikon. Z tego, co się orientuję, słuchajcie, no ale to już naprawdę z najwyższej półki robią profesjonaliści. Używają silikonu sanitarnego, słuchajcie, to jest, to jest taka nowość generalnie w takich nowinkach technicznych. Mało który mechanik o tym mówi, ale ja się z wami podzielę. Więc, moi drodzy, musicie sobie, jeżeli piętnaście minut czyścicie, to znaczy się, że było to prawidłowo robione. No i później, moi drodzy, bierzecie oczywiście co? Szary silikon. Tutaj mówię, byłoby super, gdyby był sanitarny. No ale jak nie macie, może być do motoryzacji i po prostu, moi drodzy, robicie tak. Tutaj w te rowki musicie porządnie napierdolić tego silikonu, tak żeby go wam wycisło, bo pamiętajcie, musicie palcem później rozsmarować to wszystko w koło. To będzie super szczelne. Słuchajcie, do tego silikonu wkładacie, pamiętajcie, teraz no jest, słuchajcie, też problem, jest to kolejna nowinka techniczna.
No dobrze by było, jakbyście zajechali na Autoszrot i kupili taką używaną uszczelkę. Słuchajcie, te nowe to jest badziew, to jest totalne dziadostwo, tam jest za miękka guma, musi być twarda jak beton. I wtedy, słuchajcie, wkładacie sobie to ładnie do tego, palcem przejeżdżacie, tylko że no a palec, moi drodzy, bierzecie sobie na przykład z miski, żeby tam już nie, nie przesadzać. Bierzecie olej, rozsmarowujecie to, słuchajcie, ten olej, słuchajcie, z silikonem się po prostu wam miesza. No i zostawiacie to tam na chwileczkę. Pamiętajcie też o tym, słuchajcie, żeby, żeby, no tutaj, słuchajcie, taka ważna rzecz, ale to tak amatorzy to robią generalnie już, no ale znaczy tak wiecie, no bez sensu w ogóle, szkoda czasu, no, no przeczyśćcie to tutaj, nie? Możecie jakimś zmywaczem w koło, słuchajcie, przejechać. I, i tyle, nie? Jakby, bo tu, słuchajcie, kiedyś była taka stara szkoła, że tylko tutaj w rogach się dawało na odtłuszczone miejsca, nie? Żeby wam tutaj nie przeciekało. Ale teraz jest inna szkoła, po prostu trzeba nadupczyć silikonu tam po, porządnie. No i wtedy, słuchajcie, co najmniej pół miliona kilometrów przejedziecie. No i generalnie kondycja silnika cała wam się, słuchajcie, poprawi. O, widzicie, popatrzcie, jakie no takie, takie jakieś niedoróbki, słuchajcie. No tu jeszcze mam silikon, tu no, muszę to poczyścić wszystko, e, moi drodzy, żeby to jakoś, widzicie, no, żeby to jakoś wyglądało, bo to tak, no, wiecie, świeży silikon, e, no to po prostu, albo wiecie co, nie, no, nie, no zostawię to, zostawię to, bo to, tu jest taka tłusta, fajna powierzchnia, tak będę palcem rozmazywał, to wszystko to mi to fajnie połapie, nie? No. Także no, moi drodzy, tyle generalnie. Eee, człowiek się cały czas uczy, ja się też czegoś dzisiaj nauczyłem. Jest to, jest to naprawdę, słuchajcie, no to jest, zobaczcie, po prostu, zobaczcie, słuchajcie, to jest świetne. Wszędzie jest prawie, że idealnie, jak gdzieś jest czarne, to dlatego, że ja źle zdejmowałem i się oderwało, nie? Ale bardzo ładnie, to jest po prostu, zobaczcie, jak jest perfekcyjnie nałożony ten silikon, nie? Na tą, na tą, na tą uszczelkę, bo słuchajcie, to jest tylko, te uszczelki dają tylko po to, żeby po prostu tego bardzo drogiego silikonu sanitarnego, yy, żeby wam za dużo nie poszło, więc właśnie dlatego dają takie uszczelki. One są w sumie tylko takim wypełniaczem po prostu, nie? No i wtedy to, yy, wtedy to jest świetne. Także moi drodzy, do dzieła, pracujcie ciężko, bo z ciężkiej pracy są kołacze, jak się nie pracuje, no i nie myjcie, nie myjcie, słuchajcie, pokrywy, bo to też jest bez sensu trochę, nie? Jakieś tam zgorzel, jak jest w środku, nie ruszajcie tego, słuchajcie, to są, to jest naturalne środowisko dla silnika, nic nie róbcie, broń Boże, tylko pamiętajcie, dobry, dobry silikon i wtedy będzie wam to wszystko e, działać. Miłego dnia wam życzę, moi drodzy.